Chuja jebane.
Dobra, sorry, żeby nie było mnie.
<coughs> Co to za słowo walisz się z olejnikiem na szóstce? A co to znaczy walisz się? Walić to się można z kimś bez, wiesz, bijesz się, to jest, walczysz, a nie ty piszesz jak jakiś patus, walisz się.
O, jaki szybki obrót. Tak.
Rafon, zagraj na 4, czy lepiej będzie ci się grało? Nie, bo będzie brzydki CS na streamie. Nikt nie będzie oglądał tego. 350 łapek, nice, dzięki bardzo. Ale ciężki mecz, masakra, nie podoba mi się ten mecz. Masakra. Gadajcie coś.
Zaraz, czekaj, bo się skupiłem.
Krzysiek, jakie pytanie ci zadał. Kiedy ostatnio ćpałeś?
Niezłe pytanie.
Szanuję takie pytania.
Tak.
Na poziomie.
Widzieliście? Ugrałem.
Gdyby nie ja, to byś tam bił go i byś zginął i tyle.
No!
O kurwa, 60 punktów mam.
Idę przez pałac. Może mi się uda.
Co się dzieje, pa Marcin?
Kiedy ostatnio zapałem?
26-19, ładne staty.
Codziennie to robię. Codziennie, no. Wiesz, cukier puder, nie? Do herbaty se dodaję. Zozola sobie skruszę.
<laughs> Zozola.
Wiesz, jak normalnie. 3 na B, 3 na B. Jak palą głupa, człowieku. Ej, idziemy A. Ty, A jest łatwe do wzięcia, 3 na B stoi, ty.
Ty na Tetrisie jeden.
Dobra, Marcin, idź tam, ja... Tam Francis jest, uważaj.
Zaraz mu zrobię Francisa.
Tetris.
Rolo?
Takiej firmy masz internet, Rafon. Jak mi zapłacą, to ci powiem.
<laughs> Fajnie. No, no.
Jak mi zapłacą za reklamkę, to ci powiem, w czym mam.
A gdzie jest ten leather room?
No to z drewnem. Tam, gdzie jest ta deska do rozpierdolenia.
A, dobra.
Na drabince. Przecież ta gra jest bez sensu z tymi cheaterami, nie? Goście na haksach grają w CS-a. Aha, okej, switch position. Nice. Jak mnie wkurwia ta gra już dzisiaj.
Pierwszy mecz zagrali, a to już kurwienie.
Co to w ogóle za ekipa w tym CS-ie? Bez emocji, był Wacek, to chociaż darli te mordy, coś tego. Tutaj mecz, jakbyśmy się spotkali, kurwa, po 50 latach, to jest starzy przyjaciele. Cisza, kurwa, kawa i herbata. I chuj. Zajebiście. Elo, mordo, pamiętasz mnie? Ta, pamiętam cię, po szlugi mi latałeś w podstawówce.
Ale to co, życzy pan sobie jakieś darcie mordy i te sprawy?
Gościu, zachowuj się naturalnie i tyle, no. Tylko uważaj na to, co gadasz, proste.
Dobra.
Ty wiecie, na co mam ochotę?
Cappuccino?
Na herbatę i babkę piaskową.
O, taka idealna, jak się rozpuszcza herbatą ciepłą.
No.
Ulep se na podwórku.
Co mam ulepić? Babę?
Babę i do nosa wsadź.
Jesteś bezczelny, nienawidzę cię.
A co to za mistrzu?
No nie da się ich zabić! Co to za mistrzu?
No?
Nie wiem, niech ci się przedstawi.
Przestaw się.
Dzień dobry, jestem Andrzej Tibigongs.
I?
Jestem anonimowy i nie może znać mojego imienia i nazwiska, bo jest RODO.
I czego chcesz tutaj?
Zaprosił mnie Marcin do gry.
Rozumiem cię, rozumiem, dobra.
Masz zamiar jeszcze kupić E60 z lepszym silnikiem? Nie kupię nigdy żadnej E60, to stare samochody są.
Na wódkę wzięłam, nie umiem z niej strzelać, ale dobra, niech będzie.
Będę jeździć jakimś trupem.
Marcin, chcesz?
No dawaj.
Dzięki.
O Jezu, Kinga, zrobiłaś błąd.
Okej. Ale ja mam to samo. Niech to. Co to za śmiech?
Audi czy BMW twoim zdaniem? I to jest fajne, i to jest fajne. Każdy samochód jest fajny, jak jest nowy, nie psuje się, jest pachnący w środku, nie jest palone, jest czysty. Ja lubię auta sportowe, lubię auta do jazdy miejskiej. Dla mnie w samochodzie, wiesz, samochód się podoba wtedy, kiedy jest czysty, umyty i pachnie w nim.
O nie.
Au.
Jest, wiesz, no kurwa, no, co ja mam ci gadać?
Chciałem grać GTA, San Andreas, PS2, ale tylko u kolegi, bo za dzieciaka był brak.
BMW czy Audi, no. To i to jest spoko.
Ciuchy spieprzonych lumpeksów, za dobrze znam biedny smak.
A to tobie się tutaj krew?
Mama chciała nam wszystko dać, choć nie
Czy nie?
Jak przestaniesz?
było jej stać.
Międzyzdrojski szczur widzę ze kurwa roat to srebro jebane, nice 10 złotych.
No chyba tak będzie. Co ty mówiłaś?
To do mnie.
Dobra, przez smołka wali ostro, nie? I strzela. No w oknie.
A, to debile.
Długo się nie nacieszą.